Rok dwa tysiące czternasty, jeżeli chodzi o wy-, o wyniki ekonomiczno-finansowe, no trzeba powiedzieć, że był w skrajnie niekorzystnym otoczeniu rynkowym. To odnotowaliśmy w tym roku najniższe od kilku lat ceny na rynku energii, jeśli chodzi o ceny hurtowe. Także wyniki, które żeśmy osiągnęli, a więc EBITDA na poziomie zbliżonym do roku ubiegłego, uważamy, że jest to wynik ambitny i dobry i mógł być osiągnięty między innymi przez realizację bardzo przez nas pilnowanego programu efektywnościowego, więc obniżania kosztów, dlatego że przychody były niższe o kilka procent w stosunku do roku poprzedniego, właśnie z tego powodu, że mieliśmy do czynienia z bardzo niskimi cenami i mimo że rok dwa tysiące czternasty to był rok, w którym P K B przecież urosło trzy przecinek siedem procent, to konsumpcja energii elektrycznej wzrosła w tym roku zaledwie niecały procent, a więc to dopiero można powiedzieć, że mamy taką nadzieję, że gospodarka się rozkręca i że w roku dwa tysiące piętnastym to ten wzrost konsumpcji będzie bardziej znaczący i wpłynie na poprawę naszych wyników. I jednocześnie już widzimy, że ceny hurtowe są troszkę wyższe niż w roku dwa tysiące czternastym. W ubiegłym roku oddaliśmy dwie farmy wiatrowe o łącznej mocy sto dwadzieścia trzy megawatty i one już w roku dwa tysiące czternastym oczywiście zapracowały na siebie i tutaj mamy przyrost tej, tej mocy. Oczywiście to jest w dalszym ciągu mało i między innymi też potrzebujemy środków na te, na te inwestycje, bo one też wymagają dość dużych nakładów i właśnie w tym roku realizujemy kolejny etap tak zwanej farmy Marszewo, osiemnaście megawatów i w roku dwa tysiące piętnastym one zostaną oddane do, też do eksploatacji. To są farmy wiatrowe na, na polskim Pomorzu.